Jesień to prawdopodobnie dobry czas, żeby zastanowić się nad zakupem nowego roweru. Wejdę dzisiaj na O L X-a i jestem ciekawy, za ile kupimy najtaniej używany rower i czy w ogóle to ma sens. Z racji tego, że sam jeżdżę gravelem, no to będziemy szukać rowerów z tej kategorii i skupiamy się dzisiaj na rowerach do tysiąca pięciuset złotych. Swoją drogą, czym się w ogóle powinien charakteryzować rower gravelowy? Podejrzewam, że będzie bardzo dużo rowerów, które będą udawać rowery gravelowe. To jakie kryteria sobie przyjmuję za to, by stwierdzić, że coś jest gravelem bądź nim nie jest. Uważam, że gravel powinien mieć przynajmniej kierownicę typu baranek, powinny się zmieścić opony przynajmniej czterdzieści czterdzieści dwa milimetry, no i zakładam mimo wszystko, że powinien tam być sztywny widelec. Brałem sobie kilka rowerów, zobaczymy, czy sprzedający rzeczywiście sprzedają gravele, czy sprzedają coś innego i za ile najmniej uda nam się kupić sensowny rower i czy w ogóle dysponując budżetem tysiąc pięćset złotych jesteśmy w stanie kupić jakiegokolwiek gravela. Bardzo popularny entry level gravel, który raczej nie jest gravelem, ponieważ tutaj się nie mieszczą raczej tak szerokie opony. Te rowery cały czas są sprzedawane jako nowe w Decathlonie. Opony trzydzieści dwa milimetry, więc nazwałbym to bardziej przełajem, więc odpada.
Rudy się nie dostał!
dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych, klamkomanetki, tarcze, koła dwadzieścia osiem cali. Opony Continental trzydzieści siedem C i jest ponoć jeszcze spory zapas. Także mamy, y, mamy tutaj sztywny widelec, mamy klamkomanetki i mamy koła trzydzieści siedem C. Myślę, że możemy przyjąć, że jest już to jako taki gravel. Będziemy elastyczni w tym temacie. Bazę stanowi aluminiowa rama i widelec oraz mocne koła ze stożkowymi obręczami. Nawet widelec stanowi podstawę tego roweru, to ciekawe. Za napęd odpowiada grupa osprzętu z przełożeniami trzy na siedem. Nie ma wspomnianej firmy, to już daje coś do myślenia. Co wyróżnia ten rower od podobnych konstrukcji, to biegi zmieniane za pomocą klamkomanetek zintegrowanych z hamulcami, a nie matek na środku kierownicy. To rzeczywiście prawda, bo w tych najtańszych tribanach z Decathlonu mamy dodatkowe przerzutki, są niby klamkomanetki, ale to są w zasadzie tylko klamki hamulcowe, a manetki do zmieniania przerzutek są osobno. Wizualnie ten rower nie wygląda źle, poza tym widelcem, który ewidentnie tutaj jest jakiś taki dziwny, bo mamy taką szeroką główkę ramy, a nagle tutaj jest takie wąskie. Dziwnie to ogólnie tutaj wygląda w tym miejscu. Oczywiście marka totalnie nie mówi mi nic. Nawet tu mamy K M T, co pewnie ma sugerować K T M A. Racing Bike. O, jest nawet stopka. Mamy klamko manetki. Pewnie to nawet nie jest micro shift, tylko jakieś inne chińskie coś. Przerzutka to jest jakiś totalny basic. T Z, No niby tu jest napisane Tourney, ale <laughs> Shimeng. To nawet nie jest Shimano, to jest Shimeng. High Technology Equipment. No ciekawe, czy to jest Shimano, czy Shimeng Tourney. No i ogólnie nie kojarzę, żeby Tourney miał napisane tutaj T Z. Ten widelec przynajmniej musi być naprawdę stary, ponieważ mamy tutaj sposób mocowania w tym najstarszym standardzie chyba I S. Dobrze mówię? Tak, jest. International Standard. Jest to najstarszy standard. Hamulce jakiś totalny random, jakiś Tolani. Być może tej samej firmy są klamkomanetki. To jest raczej wolnobieg, bo ile tu mamy raz? A, było napisane trzy na siedem. <laughs> Ogólnie powiem wam szczerze, że chętnie bym się tym rowerem przejechał. Tak naprawdę z ciekawości kupiłbym go chętnie i sprawdził. No, ale nie mam niestety dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych na stratę. Ale dobra, zostawiamy. To jest w sumie pełnoprawny gravel i prawdopodobnie lider.
Perfect.
Rower gravelowy, gravel G T Szosa, kolarzówka. Opony czterdzieści dwa, idealnie. Po gruntownym serwisie, gotowy do jazdy. W super stanie, mnóstwo nowych części, jeździ jak nowy. Shimano Sora dwa na dziewięć. Mamy tu jeszcze cantilevery z przodu. Tyłu podejrzewam, że również. Też. Tu widać, że przynajmniej to nie jest taka leżąca pozycja, ale to być może przez ten mostek, który, nie, który jest dany do góry. No myślę, że można uznać to za gravela.
That was easy.
Wow, gravel M T B z Unibike Mission, ale tu jest agresja w tym rowerze. Gravel z oponami dwa zero, przełożony przeze mnie, posiada regulowany mostek, co sprawia, że zawsze znajdziesz swoją pozycję.
Hackerman.
Łańcuch dziesięciorzędowy, nawet mostek jest karbonowy. No tutaj ktoś pozycję sobie dał kosmiczną wręcz. Już sam fakt, że ktoś musiał sobie przesunąć maksymalnie siodło do przodu, no świadczy o tym, że coś tu ogólnie jest nie tak. Z tą geometrią po prostu jest coś, coś totalnie nie tak. Ciekawe, co tu w ogóle siedzi za osprzęt. Czyli jak rozumiem, tu jest napęd jeden na dziesięć, tak? Czyli co, jakaś Tiagra tu musi siedzieć albo sto pięć. No myślę, że możemy uznać, że to jest gravel. No nie mamy za dużo informacji, ale możemy uznać, że to jest gravel.
What I do?
Mój ulubiony rower Indiana z Media Expert. Zobaczmy, czy ma on szersze opony. O, jest siedemset na czterdzieści C. Do sprzedania rower Gravel Indiana, kupiony w sierpniu dwadzieścia cztery. Sprzedaję, ponieważ był to nietrafiony prezent. Można by powiedzieć, że się nie dziwię dlaczego. W dużym skrócie tutaj siedzi Tourney z tyłu, czyli napęd raczej trzy na siedem, sztywny widelec. Problem jest taki, że ma to, to jest dla mnie okropne po prostu. Dla mnie to jest wstyd, że w ogóle producent decyduje się na to rozwiązanie.
W rowerze gravelowym są klamki, a nie ma przerzutek też jakby, no nie, że nie są to klamkomanetki, tylko po prostu no jest zrobione coś takiego. To jest trochę żenada.
Ludzie drodzy.
Moim zdaniem on jest dosyć straszny. Mamy tysiąc pięćset złotych, on chyba tyle jako nowy kosztuje w Media Expert. tysiąc sześćset, no to jest zniżka sto złotych. Ale dobra, no jest y, gravel. Mamy Romet Mistral i z tego co wiem, to chyba też jest generalnie rower jakiś crossowy M T B. Co my tu mamy? Claris dwa na osiem, Schwalbe czterdzieści milimetrów, rozmiar M. Tyle się dowiedzieliśmy. Ale całkiem estetycznie, wizualnie. Czyli to jest chyba rower crossowy jednak. Szczerze, ze wszystkich tych przeróbek on całkiem dobrze wygląda. Ta owijka to ledwo tutaj w ogóle wygląda, jakby owijka też była kupiona, używana. Wszystko takie dojechane, po taniości zrobione, na V-brake'ach. Ciekawe, jak to ze sobą działa. No dobrze, no też możemy przyjąć, że jest to jakaś tam propozycja gravelowa. Kona Rove All. Opony trzydzieści siedem C, Shimano Claris dwa na osiem, hamulce tarczowe mechaniczne Tektro, opony W T B Riddler, bardzo dobry stan, plus minus tysiąc pięćset kilometrów, świetna baza do rozpoczęcia przygody gravelowej i szczerze mówiąc, tu bym się chyba nawet zgodził z tym. Mamy Clarissa dwa na osiem. To jest taki esker w sumie. Ze wszystkich tych rowerów, które dzisiaj roz-, widzieliśmy, może być to jedna z bardziej sensownych propozycji. Rower gravel czerwony Mongoose M. Praktycznie nowy gravel amerykańskiej firmy Mongoose Define. Zobaczmy, czy one rzeczywiście są sprzedawane jako gravele. Rzeczywiście. tysiąc siedemset złotych jako nówka. Opony czterdziestki piątki elegancko. Widać, że mamy tutaj napęd jeden na... Ło, jeszcze jeden na siedem jakiś, czy coś takiego. Praktycznie nowy. A tu już dojechana cała <laughs> siodełko. Praktycznie nowy rower. Nieużywany. A, to jest jeden na dziesięć MicroShift R dziesięć. A taka mała się ta zębatka wydawała tam z tyłu. Ale to musi być jakieś ciężkie te przełożenia, bo tak zdjęcie jest zrobione. No jest też to gravel. Użyty dwa razy, no to niedobrze to świadczy, skoro już siodełko jest dojechane. Tak jak widzicie, do tysiąca pięciuset złotych ciężko znaleźć coś sensownego. Ogólnie to są średnie rowery, a w większości to są po prostu składaki zrobione tanim kosztem. Najbardziej sensowny rower ze wszystkich, które widzieliśmy, to jest ta Kona. Nie dość, że w miarę markowy rower, to nie jest jakiś dziwny składak. Mamy tutaj Clarissa dwa na osiem, to jest w zasadzie taki Esker jeden zero w bardzo rozsądnej cenie tysiąc pięćset złotych. Ja jestem jak najbardziej za tym rowerem. Myślę, że jeżeli miałbym wybrać rower z tych wszystkich, to wybrałbym właśnie taką Konę. Tego roweru jestem po prostu bardzo ciekawy, bo tutaj tak naprawdę gdyby tą tylną przerzutkę zmienić na jakiegoś Clarissa Tiagrę sto pięć, co by nie było wcale takie drogie. No pytanie, jak ta klamkomanetka, co ona tam obsługuje, no bo to jest jakiś totalny shit. Ten rower kusi ogólnie, on kusi, no to jest jakiś dziwak, ale jestem po prostu ciekawy, jak to działa na tych komponentach. Z mojej strony na wszystko to dzisiaj, trzymajcie się, cześć.